Że się powariowali z tym RODO całym, no.
Ale muszę panu powiedzieć, że faktycznie, wie pan, jest z tym pewien kłopot. Widział pan ten pomnik, co tu stoi przed urzędem?
No jakiś taki głupi, sam korpus bez głowy.
Pana, to był kiedyś pomnik takiego pisarza, ale kazali skuć nazwisko z cokołu, jeszcze łeb mu odrąbali, żeby nawet po twarzy nie można było poznać, kto to jest.
Jezu. To napiszę, że to jest pomnik, nie wiem, jakiegoś pierwszego korpusu dywizji zmechanizowanej, chociaż żeby tak się przydało.
A to jeszcze nic, proszę pana, tam jest cmentarz, pan wie.
No wiem, moja babcia tam leży.
Będą skuwać nazwiska z grobów.
No co pan? To jak ja do niej trafię?
Tylko grób nieznanego żołnierza okazał się być zgodny z przepisami ustawy.
Kurde. Dobra. Przeniosę babcię do żołnierza. Ona zawsze marzyła o mundurowym.
Panie prezesie! Panie prezesie! Panie prezesie, mieszkanie panu zalewa!
Jak to mi mieszkanie zalewa?
No bo ten chłop leje wodę na tą babę, co jest pod nim. A pod tą babą to przecież pan mieszka. No pod trzynastką.
Pod jaką trzynastką? Pod trzynastką to mieszka taka Grażyna.
A skąd pan to wie?
No wiesz, to wszyscy ją znają. To. <laughs> Grażyna to jest w ogóle... To mój kolega tam zagląda, bo nam prowadzi taki otwarty dom w ogóle.
Pana.
Generalnie ma wszystko potwierane, tak?
Proszę pana.
No.
Tak się składa, że pani Grażyna to jest pani prezesowa.
Jak się nazywa ten pana kolega?
Proszę nie mówić RODO!
Tak.
Stul pysk, głupi cieciu. Kto to jest?
Niestety pan głupi cieć ma rację. Niestety RODO kryje tego pana, który niestety kryje panu żonę.